Witajcie w kolejnym odcinku BerlinAutoTest. Dziś dowiecie się, z czego wynika tak niska cena chińskich aut oraz jakie zagrożenia czyhają na potencjalnych nabywców. Albowiem, jak każdy wie, medal zawsze ma dwie strony. Bez zbędnego przedłużania róbcie kawę i lecimy. Chińska motoryzacja zaczyna przemawiać do Polaków. Do tego stopnia, że przez pierwsze dwa miesiące dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zarejestrowano u nas więcej nowych osobowych M G niż Fiatów. Porównajmy więc ceny i wyposażenie czterech chińskich modeli z rywalami z Toyoty, Kia, B M W i Mercedesa. Okazuje się, że wcale nie jest dobrze. Dlaczego? Już tłumaczę. W okresie styczeń-luty dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w Polsce zarejestrowano czterysta jedenaście nowych osobowych aut marki M G. W tym czasie Fiat uzyskał wynik jedynie trzystu pięćdziesięciu trzech rejestracji. Chińskie marki walczą z rywalami między innymi ceną. Sprawdźmy zatem, jak duże są te różnice. Zestawienie obejmuje pary w czterech segmentach: miejskich suwów, suwów kompaktowych, aut klasy średniej i luksusowych suwów. W przypadku jednej pary różnica w cenie jest już nie tyle szokująca, ile wręcz absurdalna. Szczegóły za chwilę. Przy okazji w tym miejscu proszę Was, zostawcie suba. Wam pozwoli to nie omijać kolejnych odcinków. Dla mnie jest to szansa na poszerzenie zasięgów i rozwijanie kanału BerlinAutoTest. A więc wracając do tematu, to zestawienie powstało w następujący sposób. Punktem wyjścia zawsze była najniższa odmiana chińskiego modelu. W ruch poszły cenniki czterech samochodów, a są nimi takie auta jak Beijing trzy, M G H S, N I O E T pięć i Hongqi E H S dziewięć. No dobrze, ale jak dobierzemy im rywali z Europy, Japonii i Korei? Na konkurentów Beijinga i M G wybieramy najczęściej rejestrowane nowe suwy w swoich klasach w Polsce w okresie styczeń-luty dwa tysiące dwudziestego czwartego roku według I E B R M Samar. Cennik Beijinga trzy skonfrontowany jest więc z cennikiem Toyoty Yaris Cross, a M G H S z Kia Sportage. Pod uwagę weźmiemy wersję Toyoty i Kii, które pod względem mocy są najbardziej zbliżone do najtańszych odmian rywali z państwa środka. Kryterium mocy było kluczowe także przy wyborze wersji rywali chińskich aut klasy premium. N I O E T pięć dostało więc do pary B M W i cztery M pięćdziesiąt, a Hongqi E H S dziewięć Mercedesa E Q S pięćset cztery matic S U V. Wszystkie dane pochodzą z osiemnastego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Kategoria najbardziej popularna. Miejskie suwy, czyli pojedynek Beijing trzy kontra Toyota Yaris Cross. Z nadwoziem o długości czterysta trzydzieści dwa i pół centymetra Beijing trzy jest jednym z największych miejskich suwów na rynku, wyprzedzając Toyotę Yaris Cross aż o czternaście i pół centymetra. Z drugiej strony japońskie auto ma tylko centymetr mniejszy rozstaw osi i minimalnie większą bazową pojemność bagażnika. Najtańsza i zresztą jedyna wersja silnikowa Beijinga trzy dzięki spalinowemu jeden pięć turbo rozwija sto trzydzieści sześć koni mechanicznych. Tym samym najbliżej jej do stutrzydziestokonnej hybrydowej odmiany Toyoty Yaris Cross. Produkowany przez koncern B A I C Beijing trzy jest dostępny tylko w jednym wariancie wyposażenia o nazwie Luxury. Z kolei najtańszym poziomem stutrzydziestokonnej Toyoty Yaris Cross jest wersja Style. Oba auta mają w standardzie między innymi siedemnastocalowe aluminiowe obręcze kół, elektryczną regulację przednich i tylnych bocznych szyb i kamerę cofania. W Toyocie standardem jest automatyczna klimatyzacja, w Beijingu klimatyzacja półautomatyczna. Beijing ma elektryczną regulację lusterek bocznych, w Toyocie są one dodatkowo elektrycznie składane. Toyota ma też w standardzie większy ekran w środkowej konsoli o wartości dziesięć i pół cala. W Beijing wynosi on osiem cali. Podgrzewanie przednich siedzeń i adaptacyjny tempomat. A ceny? Toyota Yaris Cross w stutrzydziestokonnej wersji wyposażeniem Style kosztuje minimum sto dwadzieścia dziewięć tysięcy dziewięćset złotych. To aż o pięćdziesiąt jeden tysięcy złotych i sześćdziesiąt cztery przecinek sześć procent więcej niż Beijing trzy sto trzydzieści sześć koni mocy Luxury, którego bazowa cena wynosi siedemdziesiąt osiem tysięcy dziewięćset złotych. Nieźle, co? Kolejna równie popularna kategoria. Kompaktowe suwy, czyli M G H S kontra Kia Sportage. Beijing trzy okazał się wyraźnie tańszy od Toyoty Yaris Cross. Jak będzie z M G i Kią? Choć M G należy do chińskiego koncernu S A I C, to w gruncie rzeczy jest brytyjską marką założoną aż sto lat temu. Najtańsza wersja M G H S ma stusześćdziesięciodwukonny silnik spalinowy i standard wyposażenia o dość jednoznacznej nazwie Standard. Ten brytyjsko-chiński S U V jest o dziewięć i pół centymetra dłuższy od Kia Sportage, a jego rozstaw osi okazuje się o cztery centymetry większy. Kia wyraźnie wyprzedza jednak M G pojemnością bagażnika. stusześćdziesięciokonna spalinowa wersja Kia Sportage w bazowym wyposażeniu M oraz stusześćdziesięciodwukonne M G H S Standard oferują bez dopłaty między innymi siedemnastocalowe aluminiowe obręcze kół, kamerę cofania, elektryczną regulację przednich i tylnych bocznych szyb Elektryczną regulację składania i podgrzewanie bocznych lusterek. Lecz w odróżnieniu od M G H S Kia nie ma w standardzie ani wyświetlacza wskaźników, w M G jest on dwanaście przecinek trzy calowy, ani systemu monitorowania martwego pola, ani też bezkluczykowego dostępu. Kia Sportage oferuje za to bez dopłaty dwustrefową automatyczną klimatyzację. Z kolei M G H S ma tylko klimatyzację. Cennik nie precyzuje, czy jest automatyczna, czy też ręczna i ile stref obsługuje. Kia ponadto ma przednie czujniki parkowania i większy ekran w środkowej konsoli dwanaście przecinek trzy cala versus dziesięć przecinek jeden cala. Tak wyposażona stusześćdziesięciokonna wersja Kia Sportage kosztuje sto trzydzieści dwa tysiące dziewięćset złotych. A to o dwadzieścia dziewięć tysięcy sto złotych i dwadzieścia osiem procent więcej od M G H S, którego najtańsza odmiana oznacza wydatek sto trzy tysiące osiemset złotych. Dodajmy też w tym miejscu, że na korzyść M G stanowią programy gwarancji, są dłuższe w latach oraz w przebiegu kilometrów. Kolejnym zestawieniem są auta klasy średniej N I O E T pięć kontra B M W i cztery M pięćdziesiąt. N I O E T pięć rozwija czterysta dziewięćdziesiąt koni mechanicznych. pięciusetczterdziestoczterokonne B M W i cztery M pięćdziesiąt może i nie jest najszczęśliwszym dobranym rywalem, ale w gamie niemieckiego samochodu bardziej pasujących wersji zwyczajnie nie ma. Zresztą i tak B M W i cztery M pięćdziesiąt jest tylko o zero przecinek jeden sekundy szybsze od zera do stu kilometrów niż N I O E T pięć, czyli trzy dziewięć versus cztery sekundy do stu kilometrów na godzinę. N I O E T pięć i B M W i cztery M pięćdziesiąt to niestety auta elektryczne. Lecz jak wiemy, ten segment rozwija się dosyć dynamicznie, więc warto sprawdzić co i jak. Pierwszy w bazowej wersji ma akumulator siedemdziesiąt pięć kilowatogodzin, drugi osiemdziesiąt trzy przecinek dziewięć kilowatogodzin. Zasięg N I O E T pięć to czterysta pięćdziesiąt sześć kilometrów, B M W i cztery M pięćdziesiąt od czterystu piętnastu do pięciuset dwudziestu kilometrów. Oba modele mają w standardzie między innymi elektryczną regulację przednich siedzeń, elektrycznie podnoszoną klapę bagażnika, przednie i tylne czujniki parkowania oraz automatyczną klimatyzację. N I O E T pięć ma jednak większe obręcze kół o wartości dziewiętnastu cali. W B M W jest to osiemnaście cali. W B M W i cztery M pięćdziesiąt za system kamer trzysta sześćdziesiąt stopni, panoramiczny dach i podgrzewanie przednich siedzeń trzeba dopłacić odpowiednio trzy i pół, pięć dziewięćset i dwa tysiące sto złotych, podczas gdy w N I O te udogodnienia są standardem. B M W i cztery M pięćdziesiąt ma za to większy ekran wskaźników dwanaście przecinek trzy cala, a w N I O dziesięć przecinek dwa cala oraz centralny wyświetlacz czternaście dziewięć, w N I O dwanaście przecinek osiem cala. No dobrze, a jakie są ceny? B M W i cztery M pięćdziesiąt kosztuje jednak co najmniej trzysta sześćdziesiąt dwa tysiące pięćset złotych.
Jest więc o sześćdziesiąt siedem tysięcy i dwadzieścia dwa przecinek dziewięć procent droższe od N I O E T pięć, którego bazowa cena wynosi dwieście dziewięćdziesiąt cztery tysiące dziewięćset złotych. Kolejnymi w zestawieniu są luksusowe suwy Hongqi E H S dziewięć kontra Mercedes E Q S S U V. To kolejne elektryki w zestawieniu, ale uważajcie, zaraz szczęki opadną Wam dosłownie do podłogi. Choć w Chinach Hongqi cieszy się podobną renomą co Rolls-Royce, to u nas jest zdecydowanie mniej znane. Na razie w polskiej ofercie znajduje się tylko jeden model luksusowy S U V E H S dziewięć. Choć Hongqi E H S dziewięć jest o osiem przecinek cztery centymetra dłuższy od Mercedesa E Q S-a, to ma aż o dziesięć centymetrów mniejszy rozstaw osi. Najtańsza wersja modelu E H S dziewięć rozwija czterysta trzydzieści pięć koni mechanicznych. W gamie Mercedesa E Q S-a jej naturalnym rywalem jest więc czterystuczterdziestodziewięciokonny wariant pięćset cztery matic. Lecz Mercedes ma zdecydowanie większy akumulator trakcyjny sto osiemnaście kilowatów netto versus siedemdziesiąt sześć kilowatów netto w Hongqi E H S dziewięć, co przekłada się na zdecydowanie większy zasięg. W Mercedesie jest to sześćset pięćdziesiąt siedem kilometrów zasięgu, w Hongqi jest to trzysta dziewięćdziesiąt sześć kilometrów zasięgu. Hongqi E H S dziewięć ustępuje niemieckiemu rywalowi także pod względem dynamiki. zero sto w około sześć i pół sekundy, w Mercedesie wynosi to pięć przecinek trzy sekundy. Oba modele mają napęd elektryczny. Zarówno Hongqi E H S dziewięć w bazowej wersji Business, jak i Mercedes E Q S pięćset cztery matic S U V w odmianie Twoja edycja mają w standardzie na przykład dwudziestojednocalowe aluminiowe obręcze kół, system kamer trzysta sześćdziesiąt stopni, dach panoramiczny, elektrycznie regulowane i podgrzewane przednie siedzenia, elektrycznie podnoszoną klapę bagażnika. Mercedes ma przy tym dodatkowy ekran przed pasażerem, który Hongqi E H S dziewięć oferuje jedynie w topowej wersji wyposażenia President. Najtańsza odmiana Hongqi E H S dziewięć kosztuje, uwaga, trzysta czterdzieści cztery tysiące dziewięćset złotych, czyli o dwieście sześćdziesiąt sześć tysięcy dwieście złotych taniej od Mercedesa E Q S pięćset cztery matic S U V. Twoja edycja. Tak jest, dobrze słyszeliście, luksusowy S U V okazuje się o ponad ćwierć miliona tańszy. A to lekka przesada. Ja rozumiem, że zasięg, prestiż, ale taka różnica? Jak więc widać, wcale nie jest dobrze. Oczywiście nie jest dobrze z punktu widzenia rywali z Europy, Japonii i Korei. Najmniejsza różnica w cenie wynosi aż dwadzieścia osiem procent. O tyle w tym zestawieniu droższa jest Kia Sportage od M G H S-a. A największa różnica to Mercedes, który kosztuje, uwaga, niesamowite siedemdziesiąt siedem przecinek dwa procent więcej niż Hongqi.
Ale jak już na wstępie mówiłem, medal ma zawsze dwie strony. Dowodem na to mogą być doniesienia z Rosji. O co chodzi? Już spieszę z odpowiedzią. Zdominowany przez chińskie marki rosyjski rynek zaczyna odczuwać konsekwencje polityki Kremla. Jak się okazuje, samochody z państwa środka nie są tak dobre, jak mogłyby się wydawać. Za chwilę zaczną się problemy ich właścicieli. Po napaści Rosji na Ukrainę z rosyjskiego rynku wycofali się producenci samochodów z Europy, U S A, Japonii czy Korei Południowej. Co więcej, niemal z dnia na dzień stanęły fabryki rosyjskich marek, na przykład AutoVAZ w Togliatti. W zakładach zabrakło części, które były dostarczane przez zachodnich kooperantów. Niebawem doprowadziło to do prawdziwej zapaści na rosyjskim rynku. I choć klienci mieli pieniądze do wydania, nie było co kupować. Natura nie lubi próżni i okazję szybko zwietrzyły chińskie firmy motoryzacyjne. W Rosji pojawili się jak grzyby po deszczu Chińczycy, oferujący rosyjskim fabrykom części, a także możliwość składania przywiezionych w kontenerach chińskich samochodów. Z czasem lawinowo zwiększyła się sprzedaż samochodów marek z państwa środka. I lawinowo nie jest tu przesadą. Tak przynajmniej wynika z danych serwisu Autostar kropka R U. Od stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w Rosji sprzedano czterysta sześćdziesiąt siedem tysięcy nowych samochodów osobowych. sto trzydzieści trzy tysiące z nich to auta marki Łada. Względem porównywalnego okresu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku nastąpił wzrost sprzedaży Łady o pięćdziesiąt procent. Dalej mamy korowód marek z Chin. Zestawienie widzicie w tabeli. Ostatnia z wymienionych marek, Belgee, nie jest chińska. To białoruska nowość, która jednak powstaje jako efekt współpracy Białorusinów z Chińczykami. Ostatecznie więc połowa rosyjskiego rynku pierwotnego należy do chińskich marek motoryzacyjnych. Może jednak to nie problem. W końcu chińskie auta coraz lepiej wyglądają, a pod względem ceny są atrakcyjniejsze niż konkurencyjne modele uznanych producentów. Jak się okazuje, problem jednak jest i to spory. Auto, którym jeździłem, jest tak samo dobre jak Mercedesy, powiedział w marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku cytowany przez Automotive News Europe Dmitrij Miedwiediew, ten co to udawał kiedyś prezydenta. Podczas jednej z wizyt w Chinach odwiedził zakłady jednej z marek państwa środka. Oficjalny przekaz nie przekłada się jednak na praktykę. Serwis Autostat kropka R U zapytał przedstawicieli rosyjskiej branży serwisowej o to, jak naprawdę sprawują się auta z Chin. Odpowiedzi zaskakują, albowiem według ich oceny żywotność chińskich aut jest kilkakrotnie krótsza niż europejskich i częściej się one psują. Najczęściej instalacja elektryczna, skrzynie biegów, zwłaszcza zrobotyzowane, oraz układy hamulcowe. Tak powiedziała Barno Turusonowa, współzałożycielka sieci warsztatów Wilgud.
Kierowcy Chińczyków najczęściej zgłaszają się na naprawę zawieszenia usterek elektroniki, silnika i skrzyń biegów, stwierdziła kolejna z branży moto, czyli Tatiana Owczanikowa, związana z siecią warsztatów Fit Service. Tak naprawdę dane nie są jednak wciąż dokładne. Większość używanych w Rosji chińskich aut cały czas jest na gwarancji. Wiele usterek może być naprawianych w ramach tego świadczenia, więc rzeczywisty obraz będzie można zobaczyć za rok lub dwa. Wyjątkiem też nie są przypadki, gdy na naprawę w autoryzowanym serwisie marki trzeba czekać. Jak długo? Okazuje się, że w niektórych przypadkach nawet pół roku. A co z częściami? Też nie jest kolorowo. Rosyjski serwis przyznaje, że mechanicy muszą radzić sobie z problemem braku informacji na temat technik napraw poszczególnych usterek. W przypadku rzadszych marek problem jest nawet z katalogiem części zamiennych. Bywa także, że po zamówieniu części do warsztatu przyjeżdża podzespół różniący się pod względem wymiarów od oryginału. Na dodatek na niektóre popularne elementy jak części karoserii trzeba czekać nawet kilka miesięcy. Także słodko nie jest, co nie oznacza, że tak musi być w Polsce. W obliczu braku zaufania do chińskich marek część Rosjan decyduje się na skorzystanie z nieoficjalnych dróg, by kupić samochód jednej z europejskich czy japońskich marek. Jaki mają na to sposób? Samochody dostają się do Rosji poprzez zaprzyjaźnione z nią kraje trzecie, do których auta trafiają normalną drogą. Najlepszym przykładem jest tu Kirgistan. Według danych z grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku to właśnie z tego kraju importowane było siedemnaście procent aut do Rosji. Nie należy podejrzewać, by były to pojazdy kirgiskich marek, no chyba że o czymś nie wiemy. Tak zwany import równoległy ma oczywiście swoje wady. Nie ma tu mowy o naprawach gwarancyjnych w A S O. W niektórych przypadkach obsługa menu komputera pokładowego musi odbywać się w języku obcym. Nie ma też mowy o usługach normalnie oferowanych poprzez producenta, jak na przykład aktualizacja oprogramowania czy akcje przywoławcze w razie wykrycia usterek zagrażających bezpieczeństwu. Ponadto takie pozyskanie auta oczywiście podnosi koszt zakupu. Na razie jednak dla zwykłych Rosjan to jedyna droga do zakupu wymarzonego auta dobrej jakości. No cóż, trzeba było nie napadać na sąsiada i serwis gwarancyjny hulałby aż miło, ale może bez polityki tutaj. A więc podsumowując, kij ma dwa końce, medal ma dwie strony oraz nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Czy jakoś tak. Kończąc te wątłe żarty, oczywiście jestem zdania, że czas pokaże, jak chińskie produkty w perspektywie kilku lat zadomowią się na naszym rodzimym polskim rynku. Faktem jest, że klienci są już zniesmaczeni i to dosłownie polityką cenową koncernów, które opychają nam swoje produkty w cenach, które dla większości rodaków są tak wygórowanymi, że chęć posiadania nowego pojazdu ogranicza się jedynie do klasy pojazdów spod oznaczenia B, czyli Yaris, Clio, Corsa.
A wszystko, co ma jakieś w miarę przyzwoite wyposażenie oraz kawałek miejsca w środku i miejsca na parę toreb, to już niestety wydatek sto do stu pięćdziesięciu tysięcy złotych. A więc chińska alternatywa w tym momencie staje się kuszącą. Piszcie proszę w komentarzach, jak to wygląda z waszego punktu widzenia i czy wy nie balibyście się zakupu chińskiego samochodu. A może ktoś z widzów już posiada taki pojazd? Prośba o spostrzeżenia w tym zakresie może to przekonać lub ewentualnie odstraszyć kolejnych nabywców. To wszystko na dziś. Proszę, dajcie suba, lajka i komentarz. Widzimy się za tydzień na naszym wspólnym kanale. Trzymajcie się przez cały tydzień w zdrowiu. Pozdrawiam. BerlinAutotest.